Z punktu widzenia sprawiedliwości społecznej jest to tym bardziej nieakceptowalne, że do całej tej sytuacji przyczyniło się w istotny sposób państwo. To nie jest wyłącznie relacja między podmiotami prywatnymi, czyli między z jednej strony obligatariuszami, a z drugiej strony e, e, przedsiębiorcami. To, na co wskazuje raport Najwyższej Izby Kontroli, o którym przed chwilą mówił pan e, dyrektor, prowadzi do wniosku, że w bardzo istotnym, w bardzo istotnym stopniu do powstania tej sytuacji przyczyniło się państwo w postaci braku stworzenia odpowiednich i realizacji odpowiednich środków nadzorczych. I więc, więc to państwo jest, można powiedzieć, współwinne tej sytuacji. Więc z, z uwagi na te argumenty ja uważam, że no, jednak nie powinno dochodzić do takiej sytuacji. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że w określonych okolicznościach Bankowy Fundusz Gwarancyjny ma obowiązek wydania decyzji o przymusowej restrukturyzacji. Zdaję sobie z tego sprawę, bo rzeczywiście regulacje prawne są takie, a nie inne. Natomiast te regulacje prawne powinny być zinterpretowane w taki sposób, aby uniknąć tego typu paradoksalnej sytuacji, z jaką mamy do czynienia. I uważam, że jeżeli Naczelny Sąd Administracyjny uzna, iż istnieje w tym zakresie wątpliwość co do treści prawa Unii Europejskiej, to powinien, jako zresztą sąd ostatniej instancji musi, e, złożyć pytanie prejudycjalne do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. I już kończąc, chciałbym podkreślić, że ja wystąpiłem z obszernym pismem do Naczelnego Sądu Administracyjnego, biorę udział w tym postępowaniu, mam zamiar ten udział w sposób aktywny realizować właśnie po to, aby ta sytuacja, w jakiej Państwo się znaleźli, była rozstrzygnięta bez tego typu no, wątpliwych, mówiąc delikatnie, następstw, z jakimi w tej chwili mamy do czynienia. To ogólnie w tym się, na tym polega moja aktywność w tej sprawie.